Dzisiaj pokażemy Państwu odparcie drugiego ataku na Westerplatte. Mamy pierwszego września, jesteśmy przed południem, godzina gdzieś dziewiąta, dziesiąta. Niemcy po przedpołudniowym, porannym laniu, gdzie zginęło ich około trzydziestu, z czego większość zginęła zaplątana w sieci pułapek inżynieryjnych na przedpolu C K M-ów, gdzie nasze C K M-y praktycznie strzelały jak na strzelnicy do ustawionych puszek. Nie mieli szans, nie mogli przeżyć. Po tym szoku przedpołudniowym Niemcy, uzupełniając Kriegsmarine, które już było zdemoralizowane tymi stratami, o S S Heimwehr z Gdańska, postanowiło zaatakować. Ten atak miał być decydujący, ostatni. Po tym ataku Niemcy zmienią taktykę. Zorientują się, że walka z Polakami na tym samym poziomie, czyli piechota uzbrojona w broń strzelecką przeciwko piechocie uzbrojonej w broń strzelecką, Polacy mają wyjątkowo dobrze skalkulowaną przewagę. Skalkulowaną dlatego, że po pierwsze było nas nie stu, tylko dwustu. Stu y, żołnierzy udało się przemycić wbrew traktatom międzynarodowym. Poza tym mieliśmy tam ogromne nasycenie karabinów maszynowych. Ta grupa, która wyjechała z Kielc, wy musicie mieć świadomość, to w dużej części byli przeszkoleni podoficerowie z Kieleckiej Szkółki Celowniczych Karabinów Maszynowych. Major Skowron, ten ostatni Westerplatczyk, z którym mieliśmy do czynienia, był nie tylko dowódcą wartowni numer dwa, jeśli chodzi o strzelanie, ale był także strzelcem celowniczym C K M-u z cenzusem. Stąd wyjechali najlepsi i ci najlepsi tam potem potrafili obliczać pole ostrzału tylko dzięki wyobraźni. Chodzili po tym terenie, przeliczali sobie odległości i zaznaczali sobie w myślach miejsca, gdzie powinien być ogień skoncentrowany. Dlatego Niemcy, którzy zlekceważyli Westerplatte, nie mieli nawet map tego y, miejsca. A to, co wiedzieli o tym miejscu, to wiedzieli i mieli mapy tylko i wyłącznie z czasów, kiedy był to kurort, bo Westerplatte było kurortem kiedyś, zanim przejęte zostało przez wojskową składnicę. Zatem jesteśmy właśnie w tym miejscu, gdzie decyduje się, jak Niemcy dalej będą walczyć z Polakami na Westerplatte. Drugi atak, który miał być atakiem konwencjonalnym przy użyciu siły żywej z bronią strzelecką. Zobaczymy, jak to wyjdzie. pierwszego września. Ostrzały Szlezwika-Holsteina okazały się mało skuteczne. Niemcy w pierwszym ataku, już po tym ogromnym huraganowym ogniu ze Szlezwika, Byli przerażeni. Szli nie tylko między przewróconymi drzewami, co mogło robić jakieś wrażenie. Pamiętajmy, że jest to początek pierwszej, drugiej wojny światowej. Jest wielu żołnierzy, którzy są nieostrzelani. Robiło to na nich wrażenie, ale jak wspominają, jeszcze większe wrażenie robiło to, że kiedy się kryli, kiedy przypadali do ziemi, to musieli się chować za niewybuchy ze Szlezwika-Holsteina. Pociski ze Szlezwika nie zdążyły się uzbroić. Szlezwik strzelał z tak małej odległości, że te pociski bardzo często jak kaczka odbijały się od powierzchni Westerplatte i wpadały do morza za Westerplatte. Te, które uderzyły o ziemię na Westerplatte, nie wybuchały. Tych pocisków jeszcze po wojnie zebrano multum właśnie w tym obszarze. Dlatego też ten drugi atak miał być atakiem, w którym użyto bardziej motywowanych żołnierzy, między innymi żołnierzy z S S Heimwehr Danzig. Jeszcze wtedy S S-mani nie mają żadnej krwawej legendy, jeszcze nie są czarną legendą, ale są inaczej szkoleni, są przygotowani do walki. Jeszcze nie mają przed sobą historii rozbicia, bo przypomnę, że jedyna dywizja S S, która została rozbita całkowicie i jej numer zatarty, to właśnie w wojnie obronnej trzydziestego dziewiątego roku. Polacy to zrobili. Praktycznie rzecz biorąc, ta forma wzmocnienia miała posłużyć totalnej klęsce Westerplatte. I ostatnia tajemnica. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, że Westerplatte przed wojną pełniło rolę polskiego Fortu Knox. Tam był zmagazynowany część skarbu polskiego, czyli złoto w sztabkach, czyli żyro naszej złotówki. Część z tych sztabek złota była magazynowana na Westerplatte. Dopiero niedawno pracownicy Muzeum Westerplatte odkryli, że właśnie trzymane tam dwa samochody, w tym między innymi Fiat Juna, który tutaj jest pokazany na banerze i jest informacja o tym, że będzie rekonstruowany, mogły służyć, mogły, zakładamy, ale jest wysoce prawdopodobne, że służyły nie tylko temu, że Gdańsk był rozpoznawany przez majora Sucharskiego. Przypomnę, Sucharski jest oficerem wywiadu. Jego zadanie skończyło się w momencie ataku na Westerplatte. Jest oficerem wywiadu. Kiedy atakują na Westerplatte, on miał tutaj Dąbrowskiego od tego, żeby Dąbrowski tam dowodził. Więc złoto nie dostało się w ręce Niemców, czyli Sucharski zdążył chyba to złoto stamtąd wywieźć. Bo pytanie brzmi, czego bronili? Czy pustych magazynów? No bronili tego, co Niemcy myśleli, że tam jest. Myśleli, że jest tam złoto.
A więc zapraszam. Placówka Prom. Po silnym ostrzale z pancernika Schleswig-Holstein musiała porzucić swoje stanowisko w terenie i wycofać się w kierunku swoich kolegów. Żołnierze z Promu niechętnie opuszczali stanowiska, ale wiedzieli, że ten punkt oporu był tylko punktem zaimprowizowanym, był punktem, który miał przedłużyć obronę i powstrzymywać atak niemiecki. Wycofując się, starali się za wszelką cenę uratować, uratować sprzęt. Udało się im wynieść ciężkie karabiny maszynowe i to wszystko pozwoliło, że gotowość bojowa tych żołnierzy była odtworzona. Zaraz, chwilę po tym, jak y, zaczęli meldować, że opuścili stanowisko. Właśnie widzimy dobiegającego dowódcę, który tłumaczy dowódcy wartowni, co się dzieje. Melduje, nie jesteśmy w stanie się utrzymać. Nasze możliwości skończyły się. Padają pierwsi ranni i zabici. Niemcy w tym czasie rozpoczynają rozwój, rozwinięcie swojej linii. Starają się atakować na razie zgodnie ze sztuką, a więc będzie tyraliera, a więc będzie rozpoznawanie możliwości przeciwnika. Podejście, podniesienie ciężkich karabinów maszynowych umieszczonych na motocyklach. Był to patent, który wydatnie im pomagał. Pamiętajmy, że odległości strony niemieckiej, czyli Gdańska, są bardzo zbliżone do tych, jakie tutaj mamy. Po drugiej stronie są normalnie porty. Niemcy blisko przy ziemi powolutku posuwają się w kierunku pozycji polskiej. Polacy rozpoczynają ogień. Strzela placówka Ford, to ta po lewej stronie i wartownia numer pięć. Wartownia numer pięć. Macie Państwo przed swoimi oczami w skali jeden do jednego model przedziału bojowego. Tak to wyglądało od środka. Tak nasi żołnierze byli chronieni w wartowni. Niemcy co jakiś czas podchodzą pod ogniem coraz bliżej, zalegają i w tym momencie polska strona wszczyna ostrzał moździerzy. Pod koszarami były zgrupowane polskie moździerze. Jeszcze pierwszego dnia mamy osłonę prawie że artyleryjską, bo mamy działo prawosławne. Zapraszam Państwa tam do środka. Prawosławna stoi na stanowisku Muzeum Westerplatte i mamy odtworzone przez rekonstruktorów moździerze przedwojenne, Stockesbrand. Rozpoczyna się ostrzał. Niemcy mają pokrytą swoją strefę ataku. Próbują się przebić pod ogniem moździerzy.
Ale przed nimi las. Muszą zdobyć las. Ten las da im schronienie. Polska strona nie będzie ich tam widzieć. Zdobycie lasu to jednak nie wszystko. Dobiega grupa Dejka. Ciągną ze sobą lekki karabin maszynowy. Ten karabin maszynowy w dniu wczorajszym został zdobyty na Niemcach. Teraz będzie raził swoim ogniem atakujących Niemców. Widzimy, że ogień robi się coraz bardziej gęsty. Niemcy starają się znaleźć słabe miejsce w obronie Polaków. Nagle po dwóch seriach karabin Dejka zacina się. Dejk wysyła do fortu jednego żołnierza z prośbą o przeniesienie ognia na centrum ataku Niemców. Ponieważ lekki karabin maszynowy nie może ostrzeliwać toru kolejowego, z koszar biegnie z pomocą uzupełniający karabin, ręczny karabin maszynowy. Biegnie także w jego kierunku posłaniec, który wskaże drogę. Obsługa ręcznego karabinu maszynowego uzupełnia kierunek i teraz polska obrona wzmacnia się. Nagle biegnie rusznikarz Mat Sadowski. Rusznikarz, który potrafi naprawić każdy rodzaj broni. Lekki karabin maszynowy będzie za chwileczkę uratowany. W tym czasie Niemcy muszą się wycofać. Niemcy wycofują się, ponieważ ilość karabinów maszynowych na tym odcinku przekracza ich zdolności obronne. Wracają na pozycje wyjściowe.
Mat Rygielski zdejmuje C K M i opierając go na chłodnicy na workach, strzela w kierunku Niemców na pograniczu. Rzuca legendarne już powiedzenie do swojego kolegi po prawej stronie. Ej, blondynek, daj mi ogień ciągły w te krzaczki. Rzadko spotykana komenda wojskowa, ale jednak skuteczna. W tym czasie drugi C K M skręca z ogniem w kierunku plaży. Plaża zostaje pokryta gęstą zaporą ogniową. Atakujący oddział niemiecki ucieka. Padają ranni i zabici. Widząc ucieczkę swoich kolegów z plaży, powoli reszta Niemców koncentruje się w centrum. Obmyślają plan. Środkiem nie dało się. Zaczyna dojrzewać w myślach niemieckich dowódców pewność, że Polacy są nie do pokonania zgodnie z przedwojennymi regułami walki. Trzeba zastosować jakiś chwyt. W takim razie koncentrują na plaży całość swoich sił i postanawiają podejść stronę polską. Wartownia numer pięć i fort otwierają ogień do atakujących. Żeby podbudować swoich żołnierzy, chciał poprowadzić atak porucznik Henningsen. Został trafiony celną serią z karabinu maszynowego. Lojalni żołnierze wycofują się z pola walki, unosząc swojego porucznika, którego donoszą do szybkiego środka transportu. Tutaj bardzo często widzowie zadają pytanie, czy Polacy nie mogli pobiec za nimi, czy nie mogli ich pogonić. Pamiętajcie, drodzy Państwo, że linia obrony polska opierała się o stanowiska umocnione. Linia obrony była troszeczkę jakby z minionej epoki, czyli z pierwszej wojny światowej. To były umocnione punkty ogniowe, to były okopy, nie było mowy o ściganiu Niemców. Niemcy powoli, ubezpieczonym szykiem zajmują stanowiska i oddają ostatni ogień, ale jest to ostrzał, który ma osłonić odwrót. Pojedynczo w odwrocie zabezpieczonym cofają się do portu.
I powolutku zostają tylko i wyłącznie, tylko i wyłącznie karabiny maszynowe osłaniające odwrót Niemców, którzy para po parze, jeden po jednym odskakują do tyłu. Wycofują się. Cały czas pod ogniem moździerzy z koszar, cały czas pod ogniem fortu, gdzie dowodzi Mat Rygielski. Ostatnie strzały. Włącza się pancernik Schleswig-Holstein. To on teraz zajmie główną rolę. Widzimy żołnierza dobiegającego ze skrzynką amunicyjną. Kończy się amunicja na placówce fort, ale sprawna linia kurierów uzupełnia natychmiast te braki.
To jest to czerwone tam?
I tutaj włączam stop klatkę. Tutaj włączam stop klatkę. Na widok stop klatki wszystkie strony milkną. Ostatnia komenda przy moździerzu.
Ognia!
Bardzo proszę rekonstruktorów o powstanie. Stop klatka. Drodzy Państwo, jest godzina dwunasta, jeszcze, jeszcze, chwileczkę. Jest godzina dwunasta trzydzieści, pierwszego września. Mniej więcej, tak, troszeczkę o godzinę dłużej trwała e, walka. Ten atak był bardzo impulsywny, ale jednocześnie był atakiem krótkim, jak na siedem dni obrony. Niemcy ponieśli kolejne straty, stracili porucznika, człowieka, który starał się własnym przykładem zagrzać żołnierzy, którzy no, nagle zobaczyli, że to nie będzie zwykły spacerek, to nie będzie zajęcie, a potem robienie fotografii pamiątkowych. Tu trzeba było walczyć i najgorsze, trzeba było ginąć. Polacy w tej walce okazali się w tym rozdaniu silniejsi, okazali się lepiej przygotowani, byli lepiej wstrzelani w teren, byli przekonani, że będą walczyć, przyjeżdżając tam, i byli przygotowani na tę walkę, potrafili ześrodkować ogień, potrafili tym ogniem się dzielić, potrafili uzupełniać stanowiska, tak jak tu widzieliśmy, nie działa lekki karabin maszynowy, natychmiast z koszar na jego miejsce przybiega ręczny karabin maszynowy, żeby uzupełnić odcinek. Było to całkiem nieźle przemyślane, było to całkiem nieźle zorganizowane.
Natomiast ważną rzeczą jest właśnie ta placówka. Andrzeju, podnieś hełm do góry, żeby wszyscy widzieli, że to tam. To jest wartownia numer pięć. Tu oczywiście mamy tylko jeden z przedziałów bojowych. Tak jak Andrzej ma pas, to ta wartownia była wkopana w ziemię. Tylko wystawiało okienko ponad ziemię. Nad wartownią z reguły był domek, niepozorny, dlatego Niemcy do końca nie wiedzieli, że jest tak wspaniale ten teren zabezpieczony. I teraz co się dzieje? W jakim kierunku idziemy? Ta wartownia pierwszego września świetnie się spisała w obronie, w odparciu. Ta wartownia swoim ogniem pokrywała zarówno obszar od koszar po prawej stronie do wybrzeża morskiego. Uzupełniała się z placówką fort. Jutro, drugiego września, nie będzie tej placówki i nie będzie wszystkich żołnierzy, którzy w niej walczyli. Przyleci osiemdziesiąt sztukasów, które właśnie skoncentrują swoje bombardowanie na piątce. Wszyscy tam zginą. Bombowce nurkujące niemieckie zamienią wspaniałą, wspaniałą placówkę obrony w jedno wielkie zwałowisko gruzów, z których tylko trzy osoby ujdą z życiem. Mamy sytuację, w której, drodzy Państwo, takie krótkie kawałeczki trwały przez siedem dni. Teraz na Westerplatte do jutra, do drugiego września zapadnie umowna cisza. Niemcy twierdzą, że ta cisza była spowodowana zauważeniem przez radiotelegrafistę ze Szlezwika-Holsteina wywieszonej białej flagi. Część historyków widzi w tym rozkaz majora, który kazał któremuś z żołnierzy wywiesić tę białą flagę. To, że ta flaga zniknęła, zawdzięczać mamy, takie są domysły, kapitanowi Dąbrowskiemu. To, że Niemcy czekali na poddanie się Polaków, znajduje się w ich, w ich wspomnieniach, w ich pamiętnikach. Byli przekonani, że Polacy zaraz wyjdą i będą szli do niewoli. Kiedy jednak następnego dnia trzeba było iść do ataku, nie byli już tacy pewni, co spotkają. Przywitał ich huraganowy ogień i potem nasza załoga częściowo walczyła także, obawiając się, obawiając się, że Niemcy będą chcieli się mścić, że jednak za dużo ponieśli ofiar, że te ofiary mogą spowodować, że żaden z obrońców żywy z Westerplatte nie wyjdzie. Jest tutaj Westerplatte materiałem dla wielu filmowców i scenarzystów. Tu można wyciągnąć wiele wątków, od ludzkich, od czarnej strony charakteru, od y, wspaniałych postaw, godnych pomników, do postaw takich ludzkich, takich, gdzie, drodzy Państwo, pamiętajcie, że za trzy dni tym żołnierzom kończyła się służba. Razem ze służbą oni byli już cywilami.
Kto zdążył być w wojsku jeszcze jak była służba zasadnicza, ten wie, jakie jest nastawienie żołnierzy na kilka dni przed wyjściem do cywila. Oni już są poza murami koszar. To, że są w koszarach, to jest tylko przypadek. Już są w domu, już się witają ze swoimi dziewczynami, żonami, dziećmi. A tu trzeba walczyć. Składamy im hołd, bo pomimo tych ludzkich odruchów, pomimo tego, że na pewno serce drżało pod ostrzałem Szlezwika-Holsteina, a potem yy, i pod bombardowaniem sztukasów, pomimo to walczyli i pomimo to byli w stanie stawić się, yy, stawić czoło przeważającej sile przeciwnika. Pamiętajmy, że Niemcy na tym malutkim odcinku o szerokości miejscami stu metrów użyli trzy tysiące sześćset żołnierzy do ataku. trzy tysiące sześćset żołnierzy. Ktoś kiedyś powiedział, że dzięki temu, że przez siedem dni właśnie Westerplatte się broniło, Schleswig-Holstein nie mógł wyjść z portu w Gdańsku i nie mógł być użyty na innym odcinku. Że dzięki temu y, łatwiej było przygotować obronę pod ostrzałem w trakcie już obrony, ale jednak na Helu. Chwała tym żołnierzom. Ja poproszę teraz...